Cześć, dzisiaj film trochę krótszy, z bardzo ważnego powodu. Otóż dzisiaj jest niedziela wyborcza, a więc nie chcę zajmować Wam czasu, bo każdy, kto ma choć trochę oleju w głowie, idzie oczywiście na wybory. A co do oleju? Mam dla Was olej silnikowy, który dzięki mojej współpracy z Allegro, jak zawsze, dostaniecie znacznie poniżej ceny rynkowej. Na ekranie widzisz teraz oznaczenia i zakres zastosowania tego oleju. Jeśli będzie pasował do Twojego auta, to link w opisie. Tylko pamiętaj, że z jednego konta Allegro możesz kupić tylko jeden taki olej. Moi drodzy, kiedy Krzysztof napisał do mnie z propozycją testu Audi R osiem V osiem, to pomyślałem, ok, ciekawe, drogie auto, może by się nieźle klikało nawet, ale kiedy dodał, uwagę, w manualu, to stwierdziłem, ok, to jest tak rzadki samochód, że na pewno chcemy go pokazać. Umawialiśmy się parę miesięcy, aż w końcu się udało w ramach naszego przejazdu przez Polskę Grand Californię, dosłownie kilka godzin już przed zakończeniem tej podróży. Spotkaliśmy się na patelni w Katowicach właśnie z Krzysztofem i jego fantastycznym samochodem. Zapraszam do testu.
Cześć Wam wszystkim, nazywam się Krzysztof, jestem właścicielem tego oto samochodu. Tak jak wspo-, wspominał, e, Zachar, jest to Audi, e, R osiem V osiem w manualu dość rzadko spotykana wersja. E, seryjnie ten samochód wychodził o mocy czterystu dwudziestu koni. W tym samochodzie jest pięćset koni zrobione, dokładnie pięćset trzy konie zrobione. Przebieg jest dość niski, bo ma czterdzieści tysięcy. dwa tysiące siódmy rok.
I ciekawostka związana z tym samochodem jest taka, że podobno,
Jest to pierwszy samochód R osiem, który był w Polsce.
no właśnie, pierwsza R osiem w Polsce wyglądała właśnie tak, a właściwie trochę inaczej.
Nie. Yy, oryginalny kolor był srebrny tego samochodu.
<laughs> Bo to jest już oklejony, nie?
Gdy kupiłem ten samochód, nie chciałem w nim nic zmieniać, kompletnie nic. Aż w pewnym momencie zaczęła się zmiana felg, a później już poszło wszystko lawinowo, tak żeby doprowa-, doprowadzić go do takiego stanu, jak jest w tej chwili. Tak jak widać, jest oklejony. Jest to folia czerwony chrom w satynie. Wydaje mi się, że ten kolor był pierwszy w Polsce, y, który był robiony.
Mhm.
Y,
Wygląda, jak ja już kiedyś powiedziałem przy, to przy okazji testu chyba Alfa Romeo sto pięćdziesiąt sześć, która była też w taki bardzo jaskrawy sposób oklejony, że to jest takie jajko wielkanocne. Trochę tak się świeci, stoi i świeci. E, dotknąłem teraz e, tutaj tych karbonowych elementów zderzaka. To jest, to jest prawdziwe karbonowe wykończenie.
tak, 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 tak.
To nie jest oklejenie, to nie jest e, jakaś guma, która wygląda jak karbon.
Jest bardzo dużo dodatków, bardzo dużo dodatków zostało zrobionych z karbonu. Y, cały środek, y, bardzo dużo dodatków w środku jest wykonanych z karbonu, co można za chwilę pokazać.
Mhm.
Wydech został zmieniony na, y, Capristo.
I dodatki typu ospoilerowanie te dolne też zostały dołożone. Wzorowałem się wersją R osiem G T, która miała spoiler, bo oryginalnie ta tego nie miała.
Mhm.
Czyli jest spoiler dołożony, lotki dolne, przednia, boczne. Wszystko w karbonie.
Zaglądamy do środka, bo mówiłeś, że również i w środku było całkiem sporo zmian i tutaj widzimy takie królestwo karbonu, nie? Na zewnątrz było sporo karbonu, ale w środku tego karbonu jest jeszcze więcej.
Tak jest.
Widzimy i podstawę foteli, i tutaj elementy na fotelach, i tunel środkowy, i nawet na kierownicy. No tego karbonu są kilogramy, jak wiadomo jest to lekki materiał, więc żeby zrobić kilogramy, to trzeba mieć go wszędzie. I tak rzeczywiście w tym samochodzie jest. To wszystko twoja robota.
No, na moje zlecenie. <laughs> Ja dołożyłem fotele kubełkowe, boczki foteli też są zrobione w karbonie yy, oraz był zaprojektowany wzór, który przyjąłem i widzimy go w tej chwili.
Mhm. Czy pasy były oryginalnie też czerwone?
Nie, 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 wszystko jest zmienione pod kolor samochodu.
Ja pamiętam, że do czerwonych pasów w Audi R S, nie pamiętam już którym, to była dopłata rzędu tysiąc pięćset złotych, więc to nie są tanie rzeczy. Nawet kolor takiego pasa.
Najniżej, co udało się zejść przy spokojnej jeździe, to było dziesięć przecinek cztery litra. Na tempomacie sto dziesięć.
Jadąc w dół.
Na, nie, na prosto. <laughs> No a wiadomo, jak już chce, chce się troszeczkę więcej, yy, szybciej jechać, no to to spalanie do dwudziestu pięciu litrów, trzydziestu może dojść.
To jest rzadki przypadek, kiedy słyszymy jednocześnie i silnik, i wydechy. Teraz są klapy zamknięte. Dasz przy gazu? Okej. Okej, i teraz otwieramy. O! Jak to się drze! To jest brzmienie, które każe się zastanowić, czy na pewno chcę mieć V dziesięć. Ona też śpiewa, ale troszkę inaczej.
Tak, jest inne, no.
Troszkę inaczej. Jest na co popatrzeć, jest czego posłuchać. Powiedz mi, teraz jedziemy w tym głośniejszym wydechu, prawda?
Tak jest.
No właśnie. Ja nie wiem, czy nawet nie warto by było spróbować minimalnie go ściszyć, aby cokolwiek było słychać w mikrofonach, bo...
Ale nie o to chodzi. <laughs>
No w sumie, a ja was zostaw. <laughs> Będzie jak, jak ma być. Faktycznie jest za co kochać tego manuala, bo e, zmienia biegi w taki swój sposób też. To, to, zresztą to wygląda po prostu, prawda? No, to, to się prezentuje jak milion dolarów, więc, więc do tego gratis już jest to, że faktycznie mamy pełną kontrolę nad samochodem, możemy zmieniać te biegi ile chcemy.
No, prezentuje się cudownie. I dźwięk, dźwięk manuala jest niesamowity.
Mamy coś do, do zrobienia w tym samochodzie wreszcie, nie?
Tak jest.
Że, że nie jest to samochód, który po prostu nas wozi, tylko po prostu, no, tak jak widać na załączonym obrazku. I możemy zredukować. No dobra, no, przekonałeś mnie, biorę manuala.
Ekstra. Dawno nie jeździłem R osiem, ale jakoś mi się kojarzyło to auto z dużo twardszym zawieszeniem. A ono tak sobie pływa. Tak, tak, to znaczy możemy zrobić test łosia gdzieś tutaj, jak będzie pusta droga i, i spra- spra- sprawdzimy.
No, zrobimy na pewno.
Natomiast ja nie widzę tutaj podstaw do tego, żeby określić to, ten samochód od strony zawieszenia jako sportowy. On po prostu sobie tak, wiesz, jedzie.
No to, to, to trzeba włączyć, to trzeba włączyć tryb sportowy.
Okej. Ale wyraźna różnica.
<laughs> Bardzo. <laughs> Czuć każdą dziurkę.
Wow. Znaczy, no jeździłem twardszymi, ale rzeczywiście zmiana charakteru jest bardzo wyraźna. Okej. I w tym trybie zrobimy test łosia.
Tak jest.
Tak, pięćdziesiąt na godzinę, trzeci bieg. pięćdziesiąt cztery, pięćdziesiąt trzy, pięćdziesiąt jeden. I teraz. Wow. <laughs> No to jest auto sportowe, czego mieliśmy się spodziewać. E, bardzo bezpośrednie, e, od razu momentalna reakcja, nie zmienia bieg, momentalnie z powrotem.
Momentalna reakcja, tak jest.
I, I mam wrażenie, że ja byłem najcięższym elementem w tym samochodzie, bo to ja za nim nie nadążałem, le-, lecąc na każdym zakręcie w, w przeciwną stronę, bo samochód to zrobił po prostu raz, dwa. Widzę, że przy pięćdziesięciu to dla niego to było takie bardzo, bardzo symboliczne ćwiczenie, które w ogóle mu nie sprawiło trudności. Tutaj. Jeszcze jakby był napęd na tył, to by był dzik dopiero, nie? Ale tu tutaj w sumie większość idzie na tył, nie?
No jest, nie? Tak jest, osiemdziesiąt procent. To jest taki wariat, nie?
Taki wariat, ale taki, co cię nie zabije też, nie? Bo jednak to quattro czasem się przydaje. A dobra, sami nie wiemy, czego chcemy. Z jednej strony by się chciało, wiesz, w zimie jeździć tym, z drugiej strony wzdychamy po, po te napędy na tył, więc jakby trzeba wiedzieć, czego się chce.
W zimę takimi samochodami się nie jeździ. One stoją w garażu i odpoczywają i czekają na sezon.
<laughs> To prawda. No właśnie, tylko traktujesz tak bardzo kolekcjoner-, ko-, kole-, kolekcjonersko, tak?
Tak jest. Takie oczko w głowie. <laughs> Mam nadzieję, że żona tego nie będzie słyszeć.
<laughs> Nie, motoryzacyjnie to inny świat zupełnie, to się nie liczy.
Tak jest, tak, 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 tak.
Pozdrawiamy żonę.
Słyszałaś? I oczywiście wszystkiego najlepszego dla mojego syna, który ma dzisiaj dwa latka.
Tak jest. Lajki, proszę łapki w górę klikać. Jak ma na imię?
Nikolas.
Nikolas, wszystkiego najlepszego. To jak teraz przegazujemy, to odwrócą głowy czy nie?
Mogliby się... Nie, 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 nie.
<laughs> Nie robić tego?
<laughs> Lepiej nie, lepiej nie, bo ja muszę później wrócić tym samochodem.
Nie rób tego.
<laughs>
Będziesz ich mijał?
Nie, no może nie tędy.
To jest bardzo przyjemne, jak człowiek tankuje samochód, a podchodzą do niego inni i pytają się, czy mogą zrobić, zrobić zdjęcie. To jest akurat ten taki aspekt bardzo pozytywny, że jednak są osoby, które potrafią nie, niekoniecznie z byka patrzeć na kogoś, kto ma taki samochód, tylko przychodzą i się uśmiechają i proszą, czy pytają, czy mogą zrobić zdjęcie, czy mogą wsiąść do samochodu.
Mhm. Tak.
Oczywiście to jest, to jest coś, coś cudownego, coś...
Pozwalasz?
Tak, oczywiście, to nic, nic.
A pozwalasz komuś jeździć samochodami, czy ja, samochodem, czy ja jestem takim powiedzmy wyjątkiem, tak?
Jesteś wyjątkiem, jesteś, jesteś wyjątkiem. Nawet żona tym samochodem nie jeździ.
Bo, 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 bo musicie wiedzieć, jak ja przestawiałem ten samochód podczas zdjęć, to Krzysiek powiedział, ładny jest nawet. Kurczę, rzadko mam okazję widzieć, jak ktoś nim jedzie. Właściwie to nigdy. <laughs> Ja myślę, kurczę, czyżbym był pierwszy?
<laughs> No, no bo taka jest prawda, taka, taka, taka jest prawda niestety. Znaczy stety, niestety, no mówię, no jest to taki, taki rodzynek i, i, i chciałbym, żeby był jak najdłużej ze mną.
Tak ma być po prostu. No.
Kieruj się na północny wschód.
O, teraz będzie trudny test. Będę musiał ruszyć z miejsca, żeby nie zgasło, bo znowu będę w komentarzach, że, że nie umiem jeździć manualem.
To proponuję od, odcinkę jedynkę, dwójkę.
I tak. Ile tu można jechać na jedynce?
No zobaczysz. <laughs>
Przypuszczam, że dosyć długo można jechać na jedynce. cztery tysiące, jedziemy trzydzieści. To jest króciutka jedyneczka.
Krótka, krótka, krótka.
Za trzy kilometry. Zjedź w prawo.
sześćdziesiąt, sześćdziesiąt parę. sześćdziesiąt parę. Króciutki ten bieg, więc można łatwo zerwać przyczepność w razie potrzeby.
Tak. Tak, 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 tak jest.
I co on mówi? Jeszcze, jeszcze prosto.
Szczególnie na mokrym.
Dobra, muszę wrzucić szóstkę, <laughs> żebyśmy mogli rozmawiać.
trzysta pięć oczywiście testowane na niemieckiej autostradzie.
Naprawdę?
Tak.
W czasach, kiedy ona była sprzedawana, jeszcze nie było P S cztery S-ek, bo widzę, że masz P S cztery S na kołach. Czy manual dla Ciebie jest takim bardzo ważnym aspektem, takim kluczowym aspektem?
Man, manual jest, tak, jest, jest, jest podkreśleniem tego wszystkiego. Jeździłem tym samochodem w automatycznej skrzyni, w tak zwanej półautomatycznej skrzyni i jest to zupełnie inna jazda. No manual to jest to, co pozwala, że wchodząc do tego samochodu, jadąc tym samochodem można czuć tą moc. Dodatkowo ten ryk tego silnika, tych wydechów sprawia, że
Chce się żyć.
Jest ta szczypta takiej dużej dawki adrenaliny.
Ja to nazywam, że jak się ma taką manualną skrzynię w takim trudnym w prowadzeniu pojeździe, to po prostu czujesz, że go prowadzisz, a nie jesteś wożony.
Można tak powiedzieć, tak.
I, i manual, i konieczność operowania tym sprzęgłem, i wszystkie te możliwości, które z tego wynikają, ale też i trudności.
Wtedy kierowca decyduje o zmianie biegów, a nie...
Tak, ale też kierowca musi troszkę powalczyć. I, i, i wtedy oczywiście masz po prostu większą satysfakcję, nawet jeśli czasem poczujesz sprzęgło.
<laughs>
<laughs> Teraz nie, teraz nie, żeby nie było, że spaliłem sprzęgło.
Absolutnie.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję za, za zaprezentowanie samochodu.
Również dziękuję.
Żegnamy się już i cóż, jeszcze raz wszystkiego najlepszego dla Twojego młodego i w szerokości bezpiecznej jazdy i cieszenia się tym i nikt to i nie...
Dziękuję bardzo. I pozdrawiamy wszystkich widzów oczywiście.
Tak jest. Pozdrawiamy wszystkich widzów, dziękujemy za oglądanie. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.
Cześć.